Oglądają Państwo Kryminalną Siódemkę. Siedem najciekawszych informacji kryminalnych z Polski. Pięciu lat więzienia. Prokuratura Okręgowa Dział do spraw błędów medycznych prowadzi obecnie trzydzieści postępowań.
dziesięć tysięcy złotych.
Osiemdziesięciopięcioletni mężczyzna w noc może okazać się dla zaginionego śmiertelnie niebezpieczna. Kradzież alkoholu w Zabrzu.
Kara nawet do pięciu lat pozbawienia wolności.
Naprzód! Połóż ręce na głowę! Na głowę! Proszę na ziemi! Proszę! Idź! Maciej, maciej, pokaż się! Po prawej. Policja! Połóż się na ziemi!
Koszmarny wypadek w Gogolinie na Jąc takie praktyki rolnik nie wpadnie w jeszcze większe kłopoty. Ponad trzy kilogramy Zatrzymanym grozi do piętnastu lat pozbawienia wolności.
Narkotyków do obrotu.
Kilkanaście osób na dachu parkingu w Jaworznie na Śląsku. Tego świetlika to ponad cztery tysiące złotych. Policja w Jaworznie już rozpoczęła śledztwo.
Policja! Na ziemię! Policja! Policja! Otwieraj to! Otwieraj! Na ziemię! Na ziemię! Policja, otwieraj! Otwieraj, policja!
Kończymy Kryminalną Siódemkę. Do zobaczenia o stałej porze.